Zgłoś się.
Tak, proszę zgłaszać.
Mechaniku do LDT, jak będzie pan wyjeżdżał, jedna rogatka jest otwarta, człowiek na gruncie.
Dobrze, dziękuję bardzo. A to nie szkodzi, to i tak będzie centralnie otwierane.
Chciałbym zrobić zdjęcie, ale jak będziesz plecami, to mogą ci będzie wyglądało.
Będą chcieli, żebym centralnie otwierać.
Rozumiesz? To do galerii będzie. Czekaj, czekaj. Teraz nogami. Dziękuję.
Panie dyrektorze, tam się
Panie Marku, ludzie już uważają, że jest za chłodno w pociągu, także...
Tak, słucham. <laughs> Wyłączyć chwilę?
A nie, tam nie można zmniejszyć?
Już momencik wyjedziemy, bo tam jest rogatka.
Piąteczkę. Piątkę. Porozumie panowie zdjęcia już? Bo będzie, ja chciałbym, żeby panowie opuścili, bo pan tutaj chce przyjść tutaj. Proszę. Będzie jeszcze okazja, będzie do Świnoujścia jedziecie?
Tak, tak.
No, to... No i proszę tylko do mnie.
Ale w przedziałach się nie wyświetla. Ale w pociągu się nie wyświetla.
Ty nie jechałeś na
Nie, nie jechałem.
W pociągu się nie wyświetla.
Wysiadaj, wysiadaj.
Zobacz, jak żona wygląda w Tak.
A, to piękne. Piękne.
Bezcenne.
No.
Ma tam a później potem mówimy.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze.
Nie,
Coś.
Tak?
Będzie jeszcze możliwość?
Naszym
Z sterami?
Nie, ja pomógł.
No tak jak to pani.
Przestałem. Nie, ja bym pana marszałka.
A to bardzo proszę.
Proszę panie marszałku.
Zdjęcie jakieś?
Nie, wtedy jak jest nie chcę, to jeszcze musiałbym pan.
Bardzo proszę, ja będę pilnował troszeczkę. I do przodu jedziemy, teraz
Jedziemy 119, tak?
Zaraz będziemy 120.
Się trzymać.
Marko na wjeździe jest
Hamować, tak? Spokojnie.
Mijamy. Zwalniamy.
SHP.
Śmiało. Żebyśmy Goleniowa nie przegapili, bo Naczelnik nie wsiądzie, nie?
A, to jest przejazd, dlatego
Na 40 na godzinę.
On ma dwa biegi, tak? On ma dwa biegi tutaj.
Nie. To są różne hamowania, różne typy.
Bardzo proszę, tak?
Bardzo proszę trzymać sobie tutaj rączkę na ten.
Aha,
Tak, proszę się tego nie przejmować, ja troszeczkę
Już, Marek, zdejmij.
Nie. I teraz na ten. Tu mamy 40 w tej chwili 40 km na godzinę. Także
Goleniu, tak?
Tak.
Teraz spróbujemy się zatrzymać w peronie.
Jak to spróbujemy? Na pewno się zatrzymamy.
Spróbujemy najpierw.
Spróbujemy, to może się zrobimy przed wjazdem, czy nie?
Teraz troszeczkę tak, troszeczkę do przodu zadamy jeszcze.
Taki impulsowy.
Tak, troszeczkę tak sobie tak podciągnie na ten.
Już w dół, czy?
Nie, spokojnie.
Do zera.
Można, o tak, można w ten sposób, tak? Teraz będziemy
Nie, on sam hamuje, tak?
Nie, będziemy próbowali teraz zatrzymać.
Zredukował siłę ciągu do zera, a w tej chwili wdrażacie hamowanie.
O, dopiero dojechał. Dopiero dojechał.
Przed chwilą?
Ktoś tam siada?
Tak, tak,
Ryszard.
Dojedziemy bardziej do tego.
Spokojnie, tak?
Rysiek!
SH Czubak.
Chodź, chcesz?
Chodź do wujka na kolana.
Marek, drzwi.
Tu musimy, panie marszałku, poczekać.
Dobrze.
Jak nie wsiądzie ten gość, to maszyniści nie będą mieli wypłaty.
Już.
Jakbym mógł zdjęcie prosić?
No, oczywiście, że tak.
Zobacz tu do zdjęcia. Uśmiechnij się. No tu nie. No.
Tak, ale niech się spojrzy.
Zobacz, Natalia tam na pana.
Natalka! No, o nie, jeszcze nie. Natalka!
No,
Natalka!
Natalia,
O, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Natala!
Zobacz na pana.
Natalka!
Uśmiechnij się.
Tam zaczarowała tyle guzików.
Za dużo tego wszystkiego.
Tak jest, kamery, wyświetlacze.
Nie rozjechał pociąg, tak to wszedł na przejście.
O, jak się patrzy.
O, no Natalka.
Zobacz, co pan ma. Zobacz, okulary.
No. O, super.
Urządzenia, wiesz, urządzenia w porządku.
Teraz tak, teraz proszę to przełączyć na Z, tak? Tak, na Z. Teraz to wycisnąć od razu, tak? I to wciskamy, zamykamy drzwi, tak? Teraz to proszę wycisnąć. Tak? I jedziemy teraz na tym do przodu, tak? Bardzo proszę.
Gdzie on pokazuje, ile mocy ma w tym momencie?
Czerwony paseczek
Ten pomarańczowy jest paseczek, tak? I jedziemy w tej chwili.
Ale
Wolna droga. Wolna droga.
Znaczy tylko Goleniów na razie.
Zostawimy na razie. Na chwileczkę tak zostawimy.
Wy?
I bardzo proszę, już do końca. Do przodu, tak, tu do setki, tak, i o, i puszczamy, i to wszystko. I w tej chwili czekamy, po prostu jest pełna moc silnika.
A to co ile? To minuta?
A jak najedziemy na urządzenie?
Uzależnienia są dwa. Jedno to od suwaka, czyli im dalej 150 sekund upomni się o przyciśnięcie tego przycisku.
Jedne czas.
A niezależnie od tego, panie marszałku, kiedy zbliżamy się do sygnalizatorów, do semaforów lub tarcz ostrzegawczych, które nas informują o tym, czy możemy wjechać z jaką prędkością do stację, to wtedy przejeżdżamy nad rezonatorami w torze zamontowanymi i też musimy przycisnąć ten przycisk,
No nie chcesz spróbować jeszcze?
Są takie specjalne elektromagnesy w torach. Jak pociąg nadjedzie na elektromagnes przed semaforem, to wtedy ten tarczę czuje.
aktualizować swoją obecność. A jeżeli tego nie zrobimy, to po 5-6 sekundach wdrożone zostanie nagłe hamowanie pociągu i pociąg się samoczynnie zatrzyma. Że nie możemy stąd sobie wyskoczyć do baru.
I czekamy teraz, czubek hamujemy.
A to jest te czasowe.
Zaraz, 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 zaraz,
My to już mamy taki odcinek, to można normalnie jechać z prędkością, czy...
Tak, 80 na godzinę w tej chwili. Do Białunia, przed Białuniem się kończy 80, tu jest ten wskaźniczek taki czarny.
Zobaczymy, co tu się stało. Odjęło. Coś nam odjęło moc.
I od Białunia mamy znowu prędkość większą.
Nie mamy drugiego silnika.